Dobra, właśnie wstałem, jest 7:26, sobota. Idę za chwilę właśnie pobiegać. Okej, więc ja się już umyłem, umyłem ząbki, posprzątałem pokoik, jest godzina 8:04. I za chwilę idę zjeść i idę pobiegać. W ogóle patrzcie, bardzo ładnie jest biało, w końcu spadł śnieg, więc ja idę zjeść i chyba idziemy pobiegać, więc lecimy. Dobra, zaczynamy biec. Dobra, więc tak, mamy bułeczki, pięknie, ładnie. Wracam do domu i idę się myć i zobaczymy, co dalej, bo nie mam planu takiego dokładnego, ale lecimy do domu. Okej, więc właśnie umyłem się i teraz będę jechał do sklepu kupić jakieś buty, no bo jest taki lekki śnieg, bym powiedział, a potem chyba pójdę na salę, więc w drogę. Okej, właśnie wyszedłem z treningu i idę teraz do galerii i będę chyba jechał jeszcze do sklepu, ale to widzimy się już w domku, jak przyjadę, więc... Okej, ja właśnie jestem w domu, już wróciłem, więc teraz sobie zasiądę do biureczka i sobie coś porobię na komputerze. Trochę sobie odpocznę i potem idę na urodziny, na imprezę. Dobra, więc tak się ubieramy. Czarna koszula, takie fajne spodenki, do tego Air Force'y. Okej, więc ja już wróciłem z imprezki, jest godzina 22:07 i chyba będę się szedł spać, kłaść spać będę. W sensie jeszcze coś sobie pooglądam, ale no już jest tak trochę... Jestem po prostu zmęczony dzisiejszym dniem, trochę wcześniej wstałem, więc jeszcze sobie coś pewnie pooglądam tak z godzinę pół i będę szedł spać, więc...